Zemszczę się na tobie, gnoju. Piszcie w komentarzach, jakie zadania mu dać.
Jeszcze, jeszcze.
I wbijcie te subskrypcje. Macie wbić te subskrypcje, zemszczę się na tobie. Obiecuję ci to, zemszczę się na tobie.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj podpierdolę sobie pomysł na film ze Stanów, ponieważ ostatnio dużo polskich youtuberów nagrywa takie coś, że odpowiadają na wszystko tak przez 24 godziny. Lecz nie myślcie sobie, że zamierzam zerżnąć ten pomysł jeden do jednego jak większość polskich nudnych youtuberów. Bo wiecie, mój kanał jest najlepszy na świecie i wszystko na tym kanale musi być niesamowite. W tym odcinku kamerzysta będzie odpowiadał na wszystko tak przez 24 godziny.
A dlaczego?
Tak, kamerzysta? No a kto ma to zrobić, skoro ty jesteś pod ręką?
A co ja z tego będę mieć?
No pieniądze mogę ci zapłacić, 10 tysięcy złotych za udział w tym filmie.
20.
10 tysięcy złotych dostajesz i daję ci gwarancję, że nie będziemy musieli jechać do szpitala po tym filmie.
20 koła.
No kamerzysta, nic ci się nie stanie, nie ucierpisz na tym, naprawdę, zaufaj mi.
No dobra, to chociaż 15.
Zrobiłem ci coś kiedyś 14.
Dobra, 14 mi pasuje, zajebiście.
No i super, także w tym odcinku, już nie będziesz mi przerwał?
<laughs> 14 koła za nic.
Także w tym odcinku kamerzysta będzie odpowiadał na wszystko tak przez 24 godziny, więc...
A w następnym odcinku Marek.
Jak w następnym odcinku ja nie robię następnego odcinka, to będzie po prostu taki jeden strzał, no zobaczycie jak się...
No dawaj, następny odcinek, że ty odpowiadasz wszystko tak.
No nie, przecież to będzie nudne.
No nie, będzie zajebiste, bo ja wymyślę coś zajebistego.
Ale co ja będę miał z tego? Ja sobie wyświetlenia zrobię inaczej. Zrobię inny.
Ale subskrypcję będziesz mieć. No ja ci wbiję subskrypcję.
Co chcesz, jakiś próg subskrypcji ustalić? Jak subskrypcja to w porządku, ja mogę się na wszystko zgodzić.
No to jak wbiją ci 10 tysięcy, to się zgadzasz?
10 to za mało. Jak wiesz, ja oczekuję czegoś więcej, bo mam już ponad 2 miliony subskrypcji, także myślę, że 25 subskrypcji spod tego filmu i nagrywamy taki odcinek. No zgodzę się za darmo, bo przecież z kamerzysty i tak nie będziesz czego ściągać.
No dobra, no to wbijcie po prostu 25 tysięcy subskrypcji. Tutaj wyświetli wam się czerwony przycisk. Wystarczy, że taki sam czerwony przycisk klikniecie tam na dole i zobaczycie, jak Marek odpowiada na wszystko. Tak.
Już zaczynamy odcinek. Zapraszam do oglądania. Kamerzysta, znaleźliśmy się właśnie w toalecie. Domyślasz się po co?
Nie mam pojęcia, no.
A co jest tutaj? Co jest za tobą? Widzisz?
No kibel jest, no.
No i co masz z nim zrobić?
No nie wiem, no co, wyczyścić?
Masz nasikać.
Co, tak po prostu nasikać, tak?
Tak, a później masz nie spuszczać wody. I będziesz musiał to nagrać, jak sikasz?
A dlaczego nie spuszczać wody?
No, bo po prostu nie, takie jest zadanie. I masz to jeszcze nagrać, tak, jakoś od boku, żeby, no wiesz, żeby za dużo nie pokazać, tak? To trzymaj kamerę i nasikaj. Co ty zrobiłeś? Czemu ty kibel tutaj obszczałeś? Ja rozumiem, że ty zawsze załatwiasz się na dworze, ale teraz przeszedłeś do cywilizowanej toalety i czemu obszczałeś mi całą toaletę? Będziesz musiał to później wyczyścić. Jeszcze siebie obszczałeś! Daj tą kamerę. Patrzcie. Obszczał się. No pokaż do kamery, kim jesteś. Cały obszczany jest. W każdym razie masz teraz to wypić.
Co wypić?
No to. No pij, kamerzysta, takie jest twoje zadanie. 14 tysięcy, tak?
Naprawdę?
No pij.
No dobrze, Marek.
Musisz, musisz.
Tak, Marek. Fu, to jeszcze jakieś włosy są.
Twoje pewnie.
To cięcia nie rób, tak? Żeby potem było, że nie udawane.
Pij, pij, pij. Dobra? Smakuje ci kamerzysta?
Dobra, w takim razie kamerzysta, zadanie zaliczone, idziemy dalej. Tak?
Tak.
No, ale słuchaj, mieliśmy wyjść, ale co ty robisz?
No buty zakładam.
Bez butów idziesz.
Jak bez butów?
Dzisiaj nie nosisz butów. No, takie jest twoje zadanie, kamerzysta. To idziemy robić kolejne zadanie, tak?
Tak, Marek. No i co teraz?
Musimy wejść trochę w głąb lasu, ale wcześniej sobie szluga odpal, zapal sobie na spokojnie. No, skoro już odpaliłeś, to teraz masz go wyrzucić na ziemię i zdeptać gołymi nogami.
Jak wyrzucę?
Masz przygasić szluga gołą nogą.
No ale ja sobie...
Wyrzuć go w tej chwili na ziemię. Czekamy, kamerzysta. Przestań palić. Kamerzysta, w tej chwili masz wyrzucić. No dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, zdepcz go.
Gołą nogą.
Na czym? Takie zadanie. Boli noga? Kamerzysta?
No boli, kurwa!
A wiesz, że nie przygasiłeś do końca. Musisz jeszcze raz.
Tak, Marku.
To co, dawaj dalej w las i kolejne zadanie, tak?
Dobrze.
Ty, no on jeszcze się nie zgasił. Weź jeszcze tak, raz. No i git, to lecimy. O, patrz, kamerzysta Grzymisława idzie, widzisz? Fajna? Chcę popatrzeć, jak cierpisz, bo teraz będziesz ocierał rękoma o pokrzywy.
Co?
No, tutaj są pokrzywy i masz się nimi pobawić, aż nie powiem, żebyś przestał. Grzymisława też się popatrzy chętnie.
Naprawdę?
No tak, dawaj, zaczynaj.
Tak, Marku.
Kotek ci pomoże. A nie, jednak uciekła, przestraszyła się ciebie. I jak? Jak ci się podoba? No dawaj, dawaj, dawaj. Ale pocieraj, słyszysz? No pocieraj. Dobra, teraz puść na chwilę. I jeszcze raz, szybko, szybko, szybko. Trzymaj. No kamerzysta, wstawaj i pocieraj dalej. No co ty robisz? No i dawaj, dalej, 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 dalej. Weź kilka, tutaj masz jeszcze pokrzywy, widzisz? Weź kilka. Kamerzysta, kilka pokrzyw. Dobra, puść na chwilę i kilka teraz, wszystkie. Te wszystkie pokrzywy masz złapać. Wszystkie, wszystkie, dawaj, kamerzysta. No i pocieraj. O, ale ja lubię, jak cierpisz. Co, już koniec? Już nie chcesz? Czy chcesz jeszcze, kamerzysta? Chcesz jeszcze, czy nie? Pytam się.
Nie!
Dobra, to w takim razie możemy przejść do następnego zadania. Kamerzysta, teraz masz się zakopać tutaj, gdzie zawsze szlugi chowasz. Przed bezdomnymi, jak ty to mówisz, tak?
Dobrze, tak, Marku.
No, to dawaj.
Cały mam się zakopać?
No tak, myślę, że cały. Okulary ci spadły.
Jak mam się zakopać?
No normalnie, zakop się.
Ale się nie zakopię, no.
Takie masz zadanie. Głowę zakopałeś całą? No mam nadzieję, że się udusisz.
Mówi, że się dusi. Dobra, już możesz wyjść. Znalazłeś swoje papierosy? Dobra, to wstawaj szybko i robimy kolejne zadanie, tak? Związane z papierosami. Słyszysz, kamerzysta? No, będziesz palił szlugi. Dobra, kamerzysta, teraz już tak na szybko, bo goni na kolejne zadanie. No dawaj, na szybko, ma się tarzać w ziemi.
Bez różnicy i tak już cały jestem w piachu.
No dawaj, szybko, bo czasu nie ma. Ale i mocniej, kamerzysta, co ty robisz?
Ała! A, szkło mi się wbiło!
A nie kamień?
Nie wiem. <laughs>
Chcesz kolejne zadanie?
Tak.
To wstawaj. No a teraz dam ci energetyki. Pierwszy. Możesz otworzyć. Obydwa najlepiej otwórz, ale nie pij jeszcze. I wylej na siebie.
Energetyki. Będę się cały lepić.
No o to chodzi. Wylej na siebie, kamerzysta.
A mogę nie na torbę?
No rób jak uważasz, masz na siebie wylać po prostu.
Co jeszcze?
Ale fajnie wyglądasz teraz. Zawsze jesteś brzydki, a teraz to już w ogóle. <laughs> Ale mam bekę z ciebie. No.
Marek, po co my na tą patologiczną dzielnicę przyjechaliśmy?
Żebyś mógł pobawić się w śmietniku. Właśnie szukam takich śmietników, takich brudnych śmietników, gdzie ludzie wyrzucają wszystko, żebyś mógł wejść się pobawić trochę ze śmieciami. To dawaj.
Mam wejść do śmietnika.
No wskakuj. Tylko do tego, bo ten może się przewrócić.
Którego?
No tutaj, zobaczmy co tutaj jest. No, może być ciekawie, także dawaj. Teraz się połóż tutaj.
Serio? Śmierdzi jak sam skurwysyn.
No, czuję, masakra.
I co?
No posiedź chwilę. Możesz się pobawić jeszcze tutaj jakimiś rzeczami.
Okej.
Dobra, dawaj, wychodź. Zjedz piach. Ten, tutaj.
Tak, Marek.
A czemu ty w ogóle buty ubrałeś?
Dlaczego mam buty?
No właśnie. Oszukujesz, co? Nie zauważyłem tego. Dobra, jedz piach.
Naprawdę?
No musisz, musisz.
Ile tego piachu?
No tak, żebyś się najadł.
Raz, dwa, trzy.
Dobry? Masz powiedzieć, że smaczny.
Pyszny.
Smaczny!
Smaczny.
Powiedz, że uwielbiasz jeść piasek.
Uwielbiam już piasek.
Także twoje ostatnie zadanie polega na tym, żebyś po prostu wykąpał się tutaj, tak? To wskakuj, kamerzysta.
W rzeczach, Marek?
No tak, w ubraniach, o to w tym chodzi.
Tak, Marek.
No i teraz się połóż, żebyś cały się zanurzył.
Zimna woda, Marek, zimna woda, zimna, zimna woda, zimna,
Jeszcze masz się pluskać, słyszysz?
zimna woda, Marek, zimna.
I co, już chcesz wyjść?
Tak, Marku.
To dawaj. Albo nie, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze się pluskaj, chwilę. No i już koniec, wychodź. Kamerzysta, teraz chyba zbyt czysty jesteś. W piasku się wytarzaj. Od razu, szybko. Dawaj, tutaj jest piasek, wytarzaj się w tym piasku.
Tak, Marku.
Jeszcze kamerzysta.
Zemszczę się na tobie, gnoju. Piszcie w komentarzach, jakie zadania mu dać.
Jeszcze, jeszcze.
I wbijcie te subskrypcje. Znaczy wbijcie te subskrypcje, zemszczę się na tobie. Obiecuję ci to, zemszczę się na tobie.
Tarzaj się dalej, dawaj kamerzysta. Dobra, więc w takim razie kamerzysta pewnie jeszcze będzie tarzał się dalej. Tarzaj się dalej, tak? No a my kończymy ten film. Pamiętajcie, że jeżeli pod tym filmem wbijecie odpowiednią ilość subskrypcji, to w następnym odcinku ja będę odpowiadał przez cały dzień tak na wyzwania kamerzysty. To by było na tyle. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. A ty się tarzaj dalej. Do zobaczenia.